Jeśli masz już dość testów, które wymagają tony dodatkowej konfiguracji, stawiania dodatkowych kontenerów ręcznie i marnowania czasu na wszystkie te rzeczy, to to nagranie jest właśnie dla Ciebie. Dzisiaj pokażę Ci sposób, w którym testy Spring Data J P A zadziałają dokładnie tak jak Twoja aplikacja w realnym środowisku, z prawdziwym, w naszym przypadku MySQL-em, ale bez jakiejkolwiek konfiguracji, bez żadnego Docker Compose'a, z bardzo małym nakładem pracy własnej. Oczywiście mowa o Testcontainers, czyli bibliotece, która pozwala uruchamiać prawdziwe kontenery dockerowe bezpośrednio z Twoich testów JUnit. I konfiguracja, którą przygotowałem, będzie poprowadzona w taki sposób, że piszemy test, kilka anotacji, które będą pochodziły od Testcontainers, uruchomimy ten test i po prostu wszystko nam zadziała. Przechodzimy do kodu. Na początek musimy utworzyć projekt. Używamy Mavena, Java dwadzieścia jeden. Idziemy dalej, dołączamy dependencies. Na potrzeby tego nagrania dorzucam przede wszystkim Testcontainers. Dorzucam Spring Data J P A, dorzucam MySQL Driver. Póki co tyle. W tej aplikacji nawet nie będę się skupiał na części webowej. Oczywiście jeżeli potrzebujesz, to dokładasz kolejne startery. To, co teraz pokażę, zadziała bez kłopotu i z taką konfiguracją. Mnie natomiast interesuje przede wszystkim to, żeby mieć Spring Boot Starter Data J P A, drivera dla MySQL-a, którego będę używał pod spodem, Spring Boot Starter Test, żeby mieć środowisko testowe, ale przede wszystkim Spring Boot Testcontainers. Mamy wsparcie Spring Boota dla Testcontainers, a jeżeli chcemy, żeby Testcontainers były używane z MySQL-em i z JUnitem w najnowszym wydaniu, czyli JUnit Jupiter, to musimy zadbać o takie dependencies. Oczywiście te zostały automatycznie dodane, kiedy wybrałem odpowiednie opcje podczas tworzenia projektu. Na potrzeby tego nagrania utworzymy prostą encję. Przechodzimy do paczuszki Entity i nazywamy encję User. W tym nagraniu nie będę używał Lomboka. A to dlatego, że w innych nagraniach wiele razy używałem Lomboka, w moim kursie używam Lomboka, tutaj będzie bez Lomboka. Piszemy Entity, piszemy table, name, users, następnie I D, generated value, private, stawiamy na I D, które będzie longiem, potem private string name, ta encja będzie bardzo malutka, chodzi tylko o pokazanie koncepcji testów, więc nie potrzebujemy nic więcej. I tworzę jeszcze pole private final U U I D i od razu inicjalizuję wynikiem metody random U U I D. To pole będzie transient, czyli nie chcę go mieć w bazie danych, jakbym już taką chciał produkcyjnie tworzyć i będzie nam potrzebne do tego, żeby pokazać Ci już nie wiem, który sposób implementowania equalsa i hashcode'a, który spotkasz w moich nagraniach, ponieważ odmieniliśmy już chyba przez wszystkie przypadki to, jak porównywać encje, które tworzymy w taki sposób jak tutaj. I chodzi o porównanie w momencie, kiedy jeszcze nie mają one przydzielonego I D, co oczywiście wiąże się z całym cyklem życia encji w ramach J P A Hibernate. Dlatego w tym nagraniu podejście z wykorzystaniem U U I D. Zaraz zobaczysz, o co chodzi. Tworzymy konstruktor bezargumentowy, przypominam, nie mamy Lomboka. Potem tworzymy konstruktor, w którym mamy tylko jeden parametr, czyli name. Dodatkowo generujemy getID oraz getName, które mogą nam się potem przydać. I przechodzimy do equalsa i hashcode'a. Jeżeli chodzi o equalsa, wygląda on na początek klasycznie, czyli jeżeli this będzie równy o, w takiej sytuacji zwracamy true. Jeżeli okaże się, że o nie jest instancją usera, wtedy mamy return false, a jeżeli jest, to wtedy jeżeli I D jest różne od null i other I D jest różne od null, to w takiej sytuacji piszemy return objects equals I D oraz other I D. Jeżeli natomiast I D któregokolwiek z tych obiektów nie jest jeszcze ustawione, to wtedy właśnie porównujemy U U I D tych obiektów. W przypadku hashcode'a już tu przygotowałem ciało, jeżeli I D jest różne od null, to wtedy wyliczamy hash I D, w przeciwnym razie wyliczamy hash U U I D. Tak wygląda postać naszej encji. Od razu przechodzimy do napisania repository. Stworzymy je w paczce repository. Nazwa interfejsu to user repository. Ten interfejs będzie na potrzeby tego nagrania rozszerzał list CRUD repository. Pierwszy typ to user, a drugi zmieniamy na long, czyli typ I D usera. I w tym momencie mamy już wszystko, co chcemy przetestować w tym nagraniu. To dlatego nie dołączałem nic więcej poza tymi dependencies, które mają zagwarantować nam możliwość pracy ze Spring Data J P A. Teraz pokażę Ci, jak przetestować taki kawałek kodu. I teraz kilka rzeczy. Kiedy zaznaczysz, tak jak ja to zrobiłem podczas tworzenia projektu, że chcesz używać Testcontainers, od razu dostaniesz w sekcji od testów kilka klas. Wśród nich jest Testcontainers Configuration, konfiguracja, która przygotowuje odpowiedniego beana, który będzie opierał się na kontenerze MySQL-owym i który może być wykorzystywany podczas pracy z testami, gdy używasz Testcontainers. Pokazana jest również konfiguracja, w której jest przykładowy test, gdzie importujemy Testcontainers Configuration. Możesz się z tym zapoznać, kiedy wygenerujesz projekt. Ja w tej chwili to usuwam, ponieważ chcę Ci po kolei pokazać, jak się taki przykładowy test tworzy. Kolejna sprawa, przygotowałem w Application YAML kilka ustawień. Przygotowałem data source, U R L, username, password. Te dane połączeniowe To totalny fake. Nie ma u mnie na porcie trzy trzy zero sześć żadnego serwera MySQL, tym bardziej nie ma czegoś, co ma takie parametry połączeniowe. Po co to zrobiłem? Za chwilę uruchomię ten program i nasza aplikacja będzie próbowała wykorzystać te parametry połączeniowe i dostaniemy błędy, żeby Ci pokazać, że faktycznie tego nie ma, a potem pokażę Ci, jak w ramach testu przygotować konfigurację, która pomimo tych parametrów przygotuje sobie własną bazę testową, zaciągnie parametry połączeniowe z tą bazą i wykorzysta w teście. Czyli nam oczywiście to nie zadziała, ale działającym testem pokażę Ci, że Testcontainers tworzy swój własny kontener niezależny od naszej konfiguracji. Sam O R M natomiast, jeżeli nie określisz żadnego profilu testowego, nie przygotujesz pliku konfiguracyjnego application dash test i nie wskażesz, że chcesz go używać, będzie działał na tych ustawieniach, co z jednej strony jest ok, bo dzięki temu będę mógł w ramach Testcontainers przetestować konfigurację, którą chcę używać produkcyjnie, a z drugiej strony zawsze mogę to podmienić na czas testów, używając pliku konfiguracyjnego YAML z odpowiednimi ustawieniami reprezentującymi konfigurację testową. Na początek pierwszy eksperyment, czyli Maven Clean Package i nastąpi próba połączenia się z bazą danych o takich parametrach połączeniowych. To oczywiście się nie uda. Teraz, kiedy zechcę sięgnąć do targeta po mój pliczek jar i go uruchomić, plik dostał taką domyślną nazwę, już nie będę przy tym grzebał. Dostaję od razu znane nam błędy, które co prawda mówią o dialekcie i mogą brzmieć myląco, jednak chodzi tutaj od samego początku o kłopoty z tymi parametrami połączeniowymi, a w zasadzie to z brakiem serwera bazodanowego, z którym mógłbym się połączyć, używając tych parametrów. Więc już widzimy, że te dane nie działają, a jednak za chwilę, kiedy przygotuję test, gdzie utworzę kontener za pomocą Testcontainers, żadnego błędu nie będzie, a ja będę mógł wykonywać pewne operacje na bazie danych. Tutaj małe sprostowanie, powiedziałem o tym jako o konfiguracji produkcyjnej, więc już uzupełniam. Gdybyśmy chcieli dać tutaj parametry produkcyjne, to prawdopodobnie nie używalibyśmy update, a validate oraz wyłączylibyśmy pokazywanie S Q L-a w terminalu, ale umówmy się, że to są nasze ustawienia produkcyjne. Tutaj chodzi o to, żebym mógł szybciutko na podstawie tego, co mam w kodzie, na podstawie tej encji utworzyć tabelę i potem chociażby przetestować ich działanie. Więc kto wie, może taka konfiguracja mogłaby być nawet i już testową, a produkcyjną byłaby konfiguracja, gdzie tutaj jeszcze raz powtarzam, byłoby validate i nie byłoby tego. Chcę to wyjaśnić, żebyś zdawał sobie sprawę, że ta konfiguracja jest bardziej po to, żebym nie musiał wprowadzać do tego nagrania dodatkowych konfiguracji, jak na przykład osobnego zarządzania schematami tabel czy tabeli w bazie danych, tylko wszystko mógł robić z automatu i skupić się na teście, do którego napisania już przechodzimy. A ten test utworzymy tutaj w com app i będzie to test reprezentowany przez klasę User Repository Test. I teraz najpierw adnotacje, które umieścimy nad klasą, czyli Spring Boot Test Web Environment z ustawieniem Spring Boot Test Web Environment None. Zaraz Ci wytłumaczę, co to znaczy. Dodajemy również Testcontainers. Dodam jeszcze na chwilę Active Profiles z argumentem test, ale od razu to zakomentuję, ponieważ ta anotacja powoduje, że na potrzeby tego testu załadowana by była konfiguracja z pliku application dash test kropka yaml, która nadpisałaby to, co było w application yaml i użyjesz tego podejścia w momencie, gdybyś faktycznie chciał coś zmienić z tego, co jest tutaj. Na potrzeby tego nagrania ta konfiguracja jest dla mnie wystarczająca, tym bardziej, że tym w ogóle nie muszę się przejmować, ponieważ sam w ramach mojego testu zadbam o kontener testowy w ramach Testcontainers. Wracając do Spring Boot Test z takim ustawieniem, w ten sposób ładujemy pełny kontekst Spring Boota, wszystkie beany, J P A, konfiguracje, natomiast ustawienie Web Environment na none oznacza, że nie uruchamiamy serwera webowego, bo nam to do niczego w tym teście nie jest potrzebne. Potem Testcontainers mówi JUnitowi, że test będzie korzystał z kontenerów Testcontainers. Framework uruchomi je automatycznie przed testem i zamknie po teście. I to jest magia tej anotacji. I w kolejnym kroku mogę skupić się na tym, żeby tutaj stworzyć odpowiedni kontener testowy używając anotacji container, używając anotacji service connection, które umieszczę nad obiektem, który przygotuję w następujący sposób. Będzie to obiekt typu MySQL Container, wskazywany przez referencję MySQL i utworzony w taki sposób, że w argumencie konstruktora podam nazwę obrazu oraz jego wersję na potrzeby tego nagrania. Niech to będzie osiem kropka cztery kropka zero. Co dokładnie dzieje się w tym miejscu? Adnotacja container, która oczywiście pochodzi z biblioteki Testcontainers, oznacza, że dane pole reprezentuje kontener Dockera używany w testach. Testcontainers automatycznie uruchomi ten kontener, który bazuje na takim obrazie, w takiej wersji, przed rozpoczęciem testów i zamknie go po ich zakończeniu. Dzięki temu testy działają w izolowanym, czystym środowisku, na przykład z prawdziwym MySQL-em lub innym serwerem bazdanowym i my możemy taką konfiguracją odwzorować prawdziwe środowisko, które potem produkcyjnie używamy. A Service Connection to anotacja, która pochodzi z nowszych wersji Spring Boota i automatycznie integruje kontener, który w ramach test container jest uruchamiany, z konfiguracją Springa. Spring rozpoznaje typ kontenera, w naszym przypadku MySQL Container, i sam ustawia właściwości połączenia, takie jak od te tutaj Spring Data Source U R L, username, password.
I dzięki temu nie musisz ręcznie przekazywać danych z kontenera, jak to trzeba było robić w starszych wersjach Spring Boota, bo wszystko się dzieje automatycznie, bez dodatkowej konfiguracji. Teraz jestem gotowy, żeby robić test. W związku z tym jedyne, co musimy zrobić, to autowired i wcisnąć tutaj do tego testu user repository, co też właśnie teraz robię, i napisać przykładowy test, co też teraz szybko zrobimy. Void should save and find user. Na potrzeby tego nagrania chodzi o to, żeby nam jakiś test po prostu zaszedł, który wykorzysta konfigurację, o której mówimy. Tworzymy user, user równa się new user i tu będzie na przykład Alicja. User repository save user, następnie var found równa się user repository find all. Zaimportujemy statycznie assert that assert j i piszemy asercję assert that found has size one, ponieważ mamy tylko jeden element w tabeli users. Następnie wyłuskujemy pierwszy element, wyciągamy jego name i sprawdzamy, czy faktycznie jest to Alicja. Koniec. To jest jakiś przykładowy test. I teraz co robimy? Pamiętasz, tutaj były błędy połączenia, ponieważ nie mam żadnego serwera bazodanowego o takich parametrach połączeniowych. Natomiast teraz odpalimy test. Wyczyścimy wszystko i piszemy maven clean test. Czekamy chwilkę, zaraz zobaczymy w logach, co się dzieje. Proszę bardzo, mamy już testcontainers, mamy MySQL osiem cztery zero. Czekamy, aż nastąpi połączenie i po ustanowieniu takiego połączenia ruszają testy. Proszę bardzo, test zakończył się powodzeniem. Przy okazji widzimy pomocnicze S Q L queries. Natomiast bardzo szybko mogę Ci pokazać poprzez docker P S A, że w moim Dockerze nie ma żadnych kontenerów. Natomiast gdybym ten test uruchomił jeszcze raz, zróbmy to, a następnie wyświetlił wykaz kontenerów, które mamy w Dockerze, zobaczmy, to na potrzeby testu chyba nie muszę tego zbyt długo udowadniać, bo widzimy testcontainers i tak dalej. Jest stworzony kontener, którego już za chwilę po tym teście nie ma, co przed chwilą mogłeś zobaczyć. I w ten sposób możesz dla testów, które przeprowadzasz dla aplikacji opartych o framework Spring Boot, tworzyć wyizolowane kontenery na dane reprezentowane na różne sposoby. Od baz danych w różnej formie, takich jak MySQL, MongoDB, Redis, poprzez systemy messagingowe, Apache, Kafka, RabbitMQ, czy jeszcze inne rzeczy, które bardzo często wykorzystuję w moich kursach, gdzie korzystam ze Spring Boota i gdzie Testcontainers to podstawowe narzędzie, które wykorzystuję podczas testów. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i odwiedź moją stronę. Link do niej znajdziesz w opisie do tego nagrania.